Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa, witam was bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, wraz z Wróblem i Piteroxem przychodzimy do was z kolejną paczką GFX do Photoshopa. Równy rok temu, 12 kwietnia, na naszych trzech kanałach opublikowaliśmy po raz pierwszy naszą wspólną własną paczkę, która była właśnie skierowana do twórców, użytkowników Photoshopa. No i po równym roku postanowiliśmy, żeby stworzyć po prostu drugą część i ją opublikować równy rok później, czyli dzisiaj. Paczka jest w pełni darmowa, nie musicie za nią totalnie nic płacić. Według nas ta paczka jest o wiele, o wiele lepsza od poprzedniej wersji. W sumie sami możecie ocenić i dać znać w komentarzach. Ja ten odcinek nie będę jakoś wielce przedłużać. Linka do tej paczki znajdziecie w opisie, wystarczy tylko subskrybować mój kanał, kanał Wróbla i kanał Piteroxa. Wszystkie te zadania znajdziecie w opisie, pobierając już tam całą paczkę. Wydaje mi się, że już więcej nie muszę nic mówić. Jeżeli paczka wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście jak najbardziej udostępniajcie i polecajcie ją znajomych. Byłoby nam oczywiście bardzo miło, tak po prostu w rekompensacie, że tą paczkę ofiarujemy wam za darmo. To tyle, nie przedłużam, życzę wam miłego oglądania. Zobaczcie, co się znajduje w tej paczce. Ok, więc dziękuję wam bardzo serdecznie, że obejrzeliście ten filmik do końca. Jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale, bo by wtedy naprawdę bardzo, bardzo milutko. Ja tymczasem się z wami żegnam, życzę wam miłego tygodnia, ale ładnie przeleciałem i nic się nie pomyliłem. Trzymajcie się, bum szakalaka, trzymajcie się, cześć!